Relacje Harry'ego i Meghan Markle z rodziną królewską nie należały nigdy do najłatwiejszych. Nowe światło rzucił właśnie przyjaciel księcia Filipa, który zdecydował się wydać publikację o królowej Elżbiecie. Relacje królowej Elżbiety II z księciem Harrym w ostatnich miesiącach wywoływały spore zainteresowanie. Wszystko oczywiście dzięki Meghan Markle, której rodzina królewska miała rzekomo do dziś nie akceptować. Serwis Daily Mail opublikował fragmenty najnowszej biografii monarchini Elżbieta, Portret intymny, gdzie nie brakuje ciekawostek na temat życia członków rodziny królewskiej. Autor książki, która ukaże się niebawem na Wyspach, Gyles Brandreth, przedstawiany jest jako bliski przyjaciel księcia Filipa. Stąd jego rzekoma wiedza na temat zakulisowych wydarzeń. Jak się okazuje, podobno monarchini miała być oddana wnukowi i uważała, że jest bardzo zabawny, obawiając się jednocześnie, że jest zbyt zakochany w Meghan. Co więcej, lubiła Markle i robiła, co w jej mocy, by ta tylko poczuła się mile widziana w rodzinie, chociaż ta wersja znacznie różni się od tej znanej nam z wypowiedzi żony Harry'ego. Późniejsza decyzja o odwróceniu się plecami od Wielkiej Brytanii i królewskich obowiązków była bardzo bolesna dla królowej Elżbiety, jednak monarchini nie dała tego po sobie poznać, czytamy w serwisie. Brandreth ma też rzekomo zdradzać w swojej książce, co Elżbieta naprawdę sądzi o tym, że Harry i Meghan nadali córce Lilibet, tak jak nazywano Elżbietę, gdy była małą dziewczynką. Chociaż inni członkowie rodziny uważali, że ta decyzja jest szokująca i raczej arogancka, królowa przyjęła ją jako właściwą, donosi Daily Mail.